To już właściwie trzeci dzień Startup Weekendu w Poznaniu. Zaczął się chyba kilka minut temu. Na sali jest cały czas mnóstwo ludzi. Respekt, panowie, <laughs> że kurczę pracujecie. Pracujecie nad projektem, który służy do wspomagania burzy mózgów. Tak to się nazywa? Opowiedzcie coś o...
Tak naprawdę, jak się nazywa?
Jak się nazywa?
Nazywa się StimulaTech i wspomaga cały proces, tak, twórczego rozwiązywania problemów, które gdzieś tam stają przed przedsiębiorstwami, tak? Takich problemów, takich wyzwań, których się nie da konwencjonalnymi metodami rozwiązać. I to będzie, tak, narzędzie, które przeprowadzi, tak, pracowników danego przedsiębiorstwa przez cały ten proces. My teraz przez ten weekend skupiamy się na jednym elemencie związanym z burzą mózgów, dobrze zrealizowaną burzą mózgów, która będzie prowadziła do lepszych rozwiązań, bardziej kreatywnych, bardziej nowatorskich.
Jak to się ma do mapy myśli albo tego typu podobnych rozwiązań?
W niewielkim stopniu się wiąże, tak? Dlatego, że mapa myśli jest jakimś sposobem na to, żeby wizualizować powiązania między jakimiś tam wątkami, jakimiś tematami, tak? Natomiast burza mózgów jako taka jest konkretnie zdefiniowaną, precyzyjnie opisaną metodą pobudzania kreatywności grupy, tak? I my to robimy, ponieważ nikt tego inny nie robi, tak?
I to jest aplikacja webowa do pracy grupowej, tak? Idziemy na zebranie, meeting, jakkolwiek, 20 osób i co się dzieje? Wszyscy odpalamy aplikację.
Można używać jej oczywiście w takim spotkaniu na żywo, natomiast głównym zastosowaniem jest umożliwienie pracy zdalnej, żeby zebrać tą grupę, która być może nie ma czasu się spotkać, być może jest nawet w innych miastach czy wręcz w innych krajach, ale może wspólnie rozwiązywać jakiś wspólny problem organizacji.
A być może część takich procesów rozwiązują Google Docsy, które umożliwiają taką pracę. Jak to
No.
w tym towarzystwie wygląda wasz projekt?
Dokładnie. No, pomijając fakt, że nasz interfejs jest pomyślany z myślą o ludziach, tak? A nie tylko o dżikach, tak? On jest prosty, jest łatwy, tak? Jest intuicyjny, jest bardzo szybki, tak? W obsłudze nie ma 500 miliardów guzików do naciskania. A drugi element, którego nie ma Google Docs i nie ma nikt inny, to stworzenie tego interfejsu z myślą o tym, żeby pomóc użytkownikom stosować reguły burzy mózgów, które będą pomagały im nawzajem się inspirować, a jednocześnie nie zabijać kreatywności innych osób, co jest głównym problemem w tym, co ludzie tak standardowo nazywają burzą mózgów, tak? Czyli sytuacją, kiedy ktoś podaje pomysł, a inni od razu ten pomysł zabijają swoją krytyką. Nie?
Dzisiaj jest już niedziela, za kilkanaście godzin prezentacja pomysłu. Na jakim etapie uda wam się doprowadzić do prototypu?
W tej chwili mamy makiety głównych ekranów. Jutro będziemy mieli z tych makiet działający prototyp, przechodzący przez wszystkie główne etapy naszego procesu.
To, co teraz widzimy, to jest?
Tak, to co teraz widzimy, to jest ekran zbierania pomysłów. Proces zaczyna się od tego, że ktoś, kto ma jakiś problem, ktoś odpowiedzialny za działanie organizacji, menadżer, team leader, wpisuje pytanie, które chce postawić grupie, swojemu zespołowi wzbogaconej o być może innych doradców, których zaprosi, i stawia problem. I następnie logują się inni użytkownicy i widzą tą definicję problemu i mogą dodawać swoje pomysły na rozwiązania i przeglądać też pomysły na rozwiązania dodane w międzyczasie przez innych. To, co jest ważne, tak, to, co jest ważne w tej fazie, to to, że ona jest ograniczona w czasie, jest określone, do kiedy ona trwa i w czasie tej pierwszej fazy tworzymy taką tarczę ochronną nad tymi pomysłami, która uniemożliwia od razu krytykowanie, niszczenie tych pomysłów, tylko
I na nich budować. Daje swobodę ludziom do tego, żeby puścili wodza fantazji i nie mieli barier, tak? Żeby faktycznie mogli bez żadnego stresu, bez wątpliwości pisać o różnych rzeczach, które rodzą im się w głowie, bo w każdym z tych pomysłów może być wartość dla organizacji.
Okej.
tak. Z kolei jak skończymy to, jak skończy się już ten okres, przechodzimy do fazy oceny i dopracowywania pomysłów, w którym każdy pomysł można wybrać, obejrzeć jego szczegóły i skomentować.
Dobra.
W tym momencie już możemy. Podoba mi się, nie podoba mi się. Koncentrujemy się na podawaniu powodów. Chcemy, żeby te opinie były jakoś umotywowane.
I konstruktywne, nie?
Tak. Każdy może dodać opis, dlaczego mu się podoba. Następnie inni mogą komentować też ten konkretny aspekt pomysłu lub dodać jakieś inne aspekty. Mogą, jeżeli nie mają nic do dodania, poza tym, że się zgadzają, mogą po prostu zaznaczyć, że się zgadzają. Tak samo dla wątpliwości. Możemy dodać wątpliwości, ktoś może zaadresować te wątpliwości, rozstrzygnąć je albo potwierdzić, że rzeczywiście rozwinąć temat, albo zgodzić się, że po prostu rzeczywiście jest to ważna wątpliwość. I docelowo przechodzimy przez wszystkie problemy, oceniamy je w ten sposób, analizujemy, rozwijamy i na koniec osoba, która zadała pytanie, może wybrać, które pytania, które odpowiedzi rzeczywiście wybiera do realizacji.
A czy wśród sugestii mentorów, jurorów nie pojawiły się takie, że być może to narzędzie jest dobre do tego, żeby je wyciągnąć spoza korporacji i dać właśnie, zrobić jako taki bank pomysłów na zewnątrz dla firm? Gdzieś tam takie funkcjonują rozwiązania, ale to po tym, co mi pokazujecie, jest całkiem całkiem fajnym rozwiązaniem otwarte na szersze społeczności. Na przykład pomysł BZWBK, który kiedyś tam funkcjonował, chyba funkcjonuje nadal bank pomysłów, gdzie użytkownicy rzucają pomysły, gdzieś tam są oceniane. To jakby doskonała maszynka o tym, gdzieś tam myśleliście o tym?
Tak, zastanawialiśmy się zresztą w ramach naszego modelu freemium. Będzie taka możliwość, że ktoś będzie mógł to też publicznie wykorzystywać. Tak na dobrą sprawę, w związku z tym, że klienci będą mieli możliwość decydowania, kogo zapraszają do burzy mózgów, mogą tak tą grupą swobodnie w własnym zakresie kierować, czy robią to prywatnie, bardzo, bardzo sekretnie i bezpiecznie dla siebie, czy szerzej, tak? Natomiast jak powiedziałeś, Maciek, o mentorach i ich sugestiach, to taką kluczową, tak, dla nas sugestią było to, żeby otworzyć się także i na mniejsze organizacje, także i na startupy, tak, które wiadomo, że myślą kreatywnie, wiadomo, że robią burzę mózgów i mogą robić to lepiej.
Przyznam szczerze, że sam w redakcji brakuje mi takiego lepszego narzędzia, gdzieś tam mail, grupowanie maili, lista dyskusyjna nie do końca spełnia, więc ja chętnie. <laughs> Ja się cieszę, że pracujecie nad czymś takim. Okej, a czego się spodziewacie po Startup Weekendzie? Czego potrzebujecie? No już szczerze mówiąc, zapomniałem, jakie są nagrody. <laughs> Nie wiem, co jest do wygrania, oprócz lansu i tam uścisku dłoni prezesów. Czego potrzebujecie, żeby projekt rozwinął skrzydła?
A na pewno będziemy potrzebowali w pewnym momencie inwestora, tak? Dlatego, że my sobie już zadeklarowaliśmy, że chcemy, tak, jako zespół, mimo że znamy się od wczoraj, tak, od przedwczoraj, tak, że chcemy pracować nad tym dalej i oczywiście można to robić sobie po godzinach, każdy z nas przecież pracuje w zupełnie innych miejscach, ale czując, a jutro będziemy robili szersze testy, czując, że pomysł chwyta i ludzie potrzebują, tak jak ty, takiego narzędzia, no warto wtedy się zaangażować na full, tak, i w tym momencie, tak, inwestor po prostu da nam możliwość, tak, pracy nad tym szybszej, tak, niż gdzieś tam dłubanie pokątne.
Okej. O model biznesowy właściwie szczegółowo chyba nie muszę pytać, jest on łatwy do przewidzenia, abonamenty, freemium i... Okej, no dobra panowie. Kilkanaście godzin jeszcze ciężkiej roboty. Życzę powodzenia i do zobaczenia na dzisiejszych prezentacjach pod wieczór. Dzięki za rozmowę.
Dzięki, Maciek.